Mamy mówić o swoich planach, potrzebach, osiągnięciach. Nawet jeżeli to wzbudza kontrowersje, musimy przebić się czymś w miałkim tłumie i pokazać: to jestem ja, robię to, to i to i wierzę w to całym sobą. To jedyny sposób, by zostać usłyszanym. Zobacz, jeżeli twój przekaz będzie ugrzeczniony, do nikogo nie dotrzesz. Wielu się to nie spodoba, ale ty wyruszasz w podróż statkiem, grzecznie machając tłumowi na brzegu, który coś tam krzyczy w tle. Nie tłumacz się obcym ludziom z powodów, dla których czegoś nie robisz. A robimy to dlatego, bo nie chcemy zostawiać lekko uchylonej furtki. Zbyt często wpadamy w pułapkę myślenia, że musimy uzasadniać każdą odmowę, że musimy przekonać kogoś, że nasz powód jest ważny i że zasługujemy na odpuszczenie. Ale prawda jest taka, że twoje nie nie wymaga żadnej licencji. Czy jeżeli to powiesz, coś się zmieni? Tak, ale na gorsze. Być może wyszedłbyś na tego milszego, ale w dłuższej perspektywie mogłoby się stać tak, że on by naciskał, aż w końcu byś się zgodził. Tym bardziej, jeżeli nie jesteś asertywny. Więc jeżeli ktoś składa ci jakąś propozycję, a ty mówisz: no nie wiem, mam urodziny cioci Grażyny w piątek, muszę się zastanowić, daj mi czas, no ale tak ogólnie nie za bardzo chcę, wiesz, no mam inne plany. No i widzisz, po takim tekście, jeżeli ktoś jest natrętem, będzie ci naciskać. A co gdybyś zamiast tego powiedział: nie, dzięki. Możesz się leciutko uśmiechnąć, jednak ma za tym stać niezachwiana wiara w siebie. Nie dzięki jest niemal kuloodporne, bo nie ma nawet jak na to naciskać. Nie dajesz żadnej luki, którą ktoś mógłby wykorzystać. Widzisz, tłumaczenie się osłabia twoją pozycję i daje możliwość innym ludziom do oceniania twoich ruchów. Gdy odpowiadasz w prosty, konkretny sposób, pokazujesz, że masz szacunek do siebie i swojego czasu, a wszechświat w następstwie cię za to wynagradza. Szybki przerywnik. Serdecznie zapraszam Cię do najszybciej rozwijającej się grupy rozwojowej w Polsce Lab Liderów. Wiedza oraz ilość inspiracji, którą tam otrzymasz, zmieni Twoje życie. Kliknij na dole i przetestuj sam. Dzisiaj włączysz TikToka z samego rana, godzinę poskrolujesz i już ci się nic nie chce. Tak oto rozregulowujesz sobie cały system dopaminergiczny. Nikt nawet nie musi wycofywać gotówki albo wprowadzać jakichś dużych ograniczeń. Sam zakładasz kajdany, myśląc, że jesteś niezależny. Oczywiście w cudzysłowie. I tu pojawia się paradoks, który potwierdza moją tezę z tytułu. W społeczeństwie, które czuje się przytłoczone, każda drobna ingerencja wywołuje panikę. Ludzie przestają widzieć zmiany jako coś, co można dostosowywać, a zaczynają postrzegać je jako część większego, nieuchronnego planu całkowitego zniewolenia. To często manifestuje się tekstami: no, zakażą tego, a za niedługo będzie jedzenie na kartki. Paradoks polega na tym, że tłum przesadnie reaguje na drobne zmiany, ignorując te bardziej subtelne, długotrwałe procesy, które rzeczywiście prowadzą do utraty wolności. One nie są widoczne od tak. Nie rzuca się tego od razu na głęboką wodę. A wiesz, jaki jest skutek tych skrajnych reakcji? Tłum popada w strach przed natychmiastową utratą wszystkiego, podczas gdy rzeczywiste zagrożenie, czyli powolne łapanie na haczyk, umyka całkowicie uwadze. Emocjonujesz się jedną rzeczą, podczas gdy pod twoją nieuwagę wprowadza się drugą.
Nie będzie żadnej ciekawości, żadnej radości z procesu życia.
Wszystkie konkurujące przyjemności zostaną zniszczone, ale zawsze, nie zapominaj o tym, zawsze będzie upojenie mocą, stale wzrastające i stale stające się subtelniejsze. Zawsze, w każdej chwili będzie dreszczyk zwycięstwa, uczucie deptania bezbronnego wroga. Jeśli chcesz mieć obraz przyszłości, wyobraź sobie but depczący ludzką twarz.
Wolałbym, żebyś mnie nienawidził i stał się lepszy, niż lubił mnie i pozostał taki sam. Wielu z nas to oszuści. Kiedyś byłem taką osobą, a czasami wciąż nią jestem. Myślimy, że pracujemy ciężko, że dajemy z siebie wszystko, że ćwiczymy intensywnie na siłowni przez miesiąc, ale nie widzimy żadnych wyników, więc twoje majtki stają się pełne. To typowe uczucie ludzi w dzisiejszych czasach. Uczysz się 30 minut na jakiś cholerny test i nie osiągasz takich wyników, jakich się spodziewałeś. Czego oczekiwałeś? Nie wkładasz w to wystarczająco dużo pracy. Musisz przestać mówić sobie, że robisz wystarczająco. W życiu nigdy nie jest wystarczająco, dopóki nie poczujesz tego przytłaczającego uczucia, że pracujesz więcej niż inni, że robisz więcej niż wszyscy. Mogę się mylić, ale nigdy nie powątpiewam. I to jest maksyma ludzi charyzmatycznych. Nawet jeżeli nie jest pewien, jego głos tego nie zdradza. Jego postawa cały czas jest pewna. Wie, dokąd zmierza, nastawia celownik i właśnie tam się kieruje. Jeszcze inne przykłady tego, co mówi osoba mało pewna siebie. No w sumie możemy spróbować tego podejścia, no ale nie mam pewności, czy to zadziała. Co mówi lider? Proponuję to podejście. Uważam, że to jest najlepsza droga. Jeżeli są inne pomysły, jak najbardziej możemy je przeanalizować, ale uważam, że to ma największy sens. Widzisz tę różnicę? Tam nie ma miejsca na kajanie się. Pierwsza osoba prosi o pozwolenie, aby zostać wysłuchaną. Druga osoba oczekuje, że jej zdanie zostanie wzięte pod uwagę. Ponadto lider nie zmiękcza swoich słów. Nie mówi rzeczy na zasadzie: nie wiem, czy to ma sens, wiesz jak jest, no nie czuję się z tym najlepiej. Za to, co mówi lider? To ma sens, bo to jest dobre rozwiązanie. Po prostu. Zawsze podaje konkretne argumenty zamiast zgadywać. Nawet jeżeli nie jest pewny odpowiedzi, to trudno, ale nigdy nie daje po sobie tego poznać. Szuka rozwiązań z pozycji siły, a nie strachu. Oczywiście mam na myśli siłę, która wynika z wewnątrz, a nie z deprecjonowania czyjejś wartości. Wielu z nas ma wielkie cele. Kiedy masz tę niesamowitą wizję, która wydaje się być poza twoim zasięgiem, musisz wiedzieć, że w drodze do jej osiągnięcia napotkasz wiele ciężkich dni oraz nieuchronnych porażek. Najważniejszym kluczem do osiągania w życiu jest posiadanie nieograniczonego źródła ognia. Ta napędzająca cię pasja i przekonanie, że możesz stać się kimś, muszą być zawsze obecne, ponieważ w te wszystkie złe dni, kiedy nie masz ochoty na działanie, musisz być swoim własnym motywatorem, kibicem, trenerem i wszystkim, czego ci tylko potrzeba. To, co słyszę, to dużo internetowego gadania, ale nie widzę żadnej pracy. Słyszę wiele osób, które mówią ci, co powinieneś robić, jak powinieneś to robić, czy jak powinieneś żyć.
Wiecznie cię oceniają, pokazując palcem, ale potem patrzę na nich i widzę, że są w złej formie, wyglądają źle, ale mówią innym, jak żyć. Nie, nie będę cię słuchać. Zawsze drażniło mnie to w wojsku. Wielu ludzi dużo plotkuje, ale nie widzę prawdziwego cierpienia za tym, co mówią. Ciężko jest wstać rano, kiedy pada. Nie chce mi się zakładać butów i iść biegać, ale wiesz co? Wziąłem się w garść i pobiegłem w deszczu. Zrobię to w huraganie, burzy czy cokolwiek ześle na mnie matka natura. Twoja lodówka nigdy nie jest pełna. Nigdy nie dojdziesz do końca w życiu. W życiu ważne jest, abyśmy pozostali głodni. Głód zmienia twoją mentalność. Przechodzi z bycia udomowionym w całkowitego dzikusa. Jeżeli wolisz przybierać pozy i nigdy nie ukazywać szczerze siebie, żyjąc fałszywym życiem na pokaz, podobnie jak wielu innych, jeżeli ciągłe samoobserwowanie i strach przed byciem wyrwanym z naszej codziennej roli to dla ciebie tortura, to nigdy nie będziesz wolny od trosk. Myślenie, że każdy, kto na nas patrzy, ocenia nas, przynosi ciągły niepokój. Wiele sytuacji, niezależnie od naszej woli, obnaża nasze pozory. Choć ta cała troska o siebie może być skuteczna, życie pod maską nigdy nie będzie wolne od zmartwień. Ale jakże wielkie dobro znajdujemy w prostocie, która jest pozbawiona ozdób i nie ukrywa żadnej części swojej natury. Gromadzenie przedmiotów to jak zbieranie kamieni, które trzeba później nosić. Im mniej jesteśmy przywiązani do tych rzeczy, tym bardziej czujemy się otwarci na nowe doświadczenia. A wiesz dlaczego? Bo nie ogranicza nas strach przed ich utratą. Dla mnie to są m.in. ubrania. Zobacz, to jest zwykły kawałek materiału. Ja nie wiem, za ile kupiłem tą koszulkę. Pewnie z 20 zł na lumpie. No i co z tego? Co to zmienia? Zobacz, za mną nie ma półki. Co to zmienia? No ale to tak wypada. Mnie nie interesuje, co wypada, a co nie. Robię to, co jest w zgodzie ze mną. I ty też powinieneś myśleć w ten sposób, jeżeli chcesz zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Powiedz mi, po co mi lepsza szafa? Mam mieć w czym chodzić, pójść na trening, ewentualnie trochę lepiej się ubrać na miasto. Tak samo jest z obcymi ludźmi. Ja już dawno pozbyłem się takiego myślenia, że jakaś kobieta na przykład mi się podoba i czuję przywiązanie. Albo ktoś mi coś zaoferował, więc teraz muszę się mu odwdzięczyć. Dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia. Kiedy uwalniasz się od potrzeby emocjonalnych zobowiązań, klarują się twoje myśli. Chodzi mi o to, że masz nad nimi kontrolę, a te myśli później przekładają się na odpowiednie działanie. Istnieje taki psycholog jak Leonard Berkowitz, który specjalizował się w badaniach nad agresją oraz wszelkiego rodzaju społecznych odchyleń. I opracował, a w zasadzie dopracował coś, co nazwano teorią frustracji i agresji. Klasyczna wersja teorii twierdziła, że każda frustracja prowadzi do agresji, a każda agresja jest wynikiem frustracji. Berkowitz jednak dostrzegł, że to podejście jest zbyt uproszczone i postanowił je zrewidować. W jego nowej wersji agresja była przedstawiona nie jako automatyczna reakcja na frustrację, wszak jako wynik interakcji frustracji z innymi czynnikami. Oznacza to, że frustracja zwiększa prawdopodobieństwo agresji, ale nie zawsze prowadzi do niej bezpośrednio.
Wszystko zależy od tego, jak dana osoba przetwarza te emocje oraz jakie czynniki zewnętrzne wpływają na jej zachowanie. Czyli ktoś może być wściekły na cały świat, ale w momencie, gdy jego otoczenie jest rozsądne, będzie mniej skłonny do wyżywania się na tym, co zewnętrzne. Jednak kiedy ta frustracja wzrasta, a jego otoczenie jest na swój sposób patologiczne, będzie atakował to, co zewnętrzne. To dlatego też statystyka wskazuje, że takich twardych przestępstw częściej dokonują ludzie z biedniejszych, przemocowych domów, a nie z tych bogatych albo z klasy średniej. Wiadomo, to nie jest reguła, jednak ci z bogatych średnich mogą odczuwać taki sam poziom frustracji, ale to, co się dzieje dookoła, jest tą iskrą powodującą zapłon. Jeżeli naprawdę chcemy zmienić daną osobę, musimy zwrócić uwagę na jego bodźce dookoła. Czyli co jest tym elementem, przez który wszystko wybucha. Bodźcem niekoniecznie musi być człowiek. Może to być obecność przedmiotów kojarzących się z przemocą lub nawet miejsca, które wzmacniają emocjonalne napięcie. Berkowitz sugerował, że frustracja wywołuje stan gotowości do agresji, ale to, czy człowiek zareaguje agresywnie, zależy od kontekstu, czyli miejsca, w jakim się znajduje oraz od dostępnych bodźców, które mogą nasilić lub osłabić tę reakcję. Miej na uwadze, że ludzie nie reagują automatycznie, ale przetwarzają informacje w kontekście swoich doświadczeń, przekonań, wartości itd. Dlatego też tak ważne jest znalezienie tak zwanej mentalnej kotwicy, która będzie blokerem przed wejściem w dysfunkcyjną czynność. Na przykład osoba, która jest wychowana w kulturze promującej rozwiązania siłowe, będzie bardziej skłonna do odpowiedzi agresją na frustrację, podczas gdy ktoś, kto wykształcił w sobie strategię radzenia sobie z negatywnymi emocjami, będzie deeskalował każdą sytuację. Najgorsza jest jednak powtarzająca się frustracja. Im więcej razy jednostka doświadcza tego rozrywającego emocjonalnego bólu, tym mniejsza staje się jej tolerancja na negatywne bodźce. To też tłumaczy, dlaczego osoby, które przez dłuższy czas były narażone na stres, na przykład toksyczny związek, będą reagować bardzo negatywnie nawet na małe zwrócenie uwagi. Skąd wzięło się to dresiarskie powiedzenie „masz jakiś problem?” No dokładnie z tego mechanizmu. Ktoś się na niego popatrzył, on dopisał negatywną historię w głowie, albo z drugiej strony potrzebuje wyładowania emocji. Ale obie te rzeczy to projekcja, nad którą można pracować. Posłuchaj sobie, co mówił Felix Dennis, czyli najbogatszy człowiek w Wielkiej Brytanii. Miał pieniądze, najpiękniejsze kobiety i wiesz co? I nic. Całą tę ekstrawagancję przykryła depresja, bo wiedział, że już nic lepszego go w życiu nie spotka. Ale potem uznał, że najpiękniejsze chwile to karmienie bezpańskiego kota, chodzenie nocą po parku, pisanie poezji. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Bo uważam, że mężczyzna odnajduje sens w małych zwycięstwach. U mnie na przykład to jest codzienny trening. Mam gdzieś, czy jest deszczowo, jest burza, czy cokolwiek innego dzieje się na dworze. Po prostu to robię. Choćby nie wiem co, piję kawę, ubieram się i lecę. Nawet jeżeli miałbym się turlać, nawet jeżeli jest mi niedobrze, robię swoje. Jestem wdzięczny za to, że żyję i po prostu realizuję to, co sobie zaplanowałem. Taki jest mój obowiązek wobec tego świata. Być może wczoraj zrobiłem ciężki trening na macie, bolą mnie nogi, być może odpuszczę.
Nie, w ogóle nie myślę w ten sposób. To jest myślenie leszcza, które od razu wyciszam. Jest wielu chłopaków, którzy negocjują sami ze sobą. Jestem zmęczony, może sobie odpocznę. Powiem ci szczerze, nikogo to nie interesuje. Im szybciej to zrozumiesz, tym lepiej dla ciebie. A jedyna osoba, która interesuje się tym biadoleniem, to ta, która chce widzieć ciebie na dole. Tak jest praktycznie zawsze. Dlatego znajdź swój sposób na codzienne wygrywanie. Być może będzie to bieg. Wstajesz, ubierasz się i wychodzisz. Możesz stwierdzić, że gadam bzdury. Spoko. Dalej oglądaj narzekaczy. Ja zdaję sobie sprawę z tego, jak działa mój program i co się dzieje z ludźmi, którzy mnie słuchają, którzy na przykład dołączają do mojego labu, rozwijają się, stają się lepszymi ludźmi i o to właśnie chodzi. Nie potrzebuję balansu, potrzebuję wzrostu. To jest najważniejsze. Wyobraź sobie kapitana samolotu podczas turbulencji. Czy chciałbyś, żeby powiedział: nie martwcie się, może na spokojnie uda nam się wylądować? Ludzie zaczęliby piszczeć, krzyczeć, panikować. Przecież takie słowa pokazują absolutny brak pewności. A co gdyby zamiast tego powiedział: to będzie trudne, ale mamy plan i damy radę, jeżeli wszyscy zastosują się do moich wskazówek. Możemy się tak umówić? Jeżeli to zrobicie, wszyscy spokojnie wrócimy do domu. Ta druga wersja jest prawdziwa i właśnie dlatego daje ludziom pewność. Charyzma oznacza zasiewanie ziarna wiary zamiast wątpliwości. Dawać spokój tam, gdzie innym go brakuje. Dawać pomocną rękę tam, gdzie każdy się boi. Robić to, co jest zupełnie niepopularne. To nie oznacza, że zawsze musi mieć wszystkie odpowiedzi. Chodzi o sposób, w jaki komunikuje swoje intencje. W związku z czym charyzmatyczna osoba daje coś więcej niż plan. Daje poczucie ludziom, że owa intencja się spełni. Musisz wstać i dać sobie wiarę, dać sobie pewność siebie, a zaczyna się to od treningu. Powiem ci tajemnicę na temat przebywania w ciemnych miejscach. Jeżeli masz odwagę pozostać tam wystarczająco długo, twoje oczy zaczną się dostosowywać do otoczenia. Twój umysł i ciało zawsze dostosują się do większego cierpienia, do większego bólu. Jeżeli chcesz bardziej się wysilać, wiedz to. Twój umysł poddaje się dużo wcześniej niż twoje ciało. Dlatego musisz być gotowy, aby wejść głęboko w tę ciemność i odkryć więcej siebie. Niektórzy z was urodzili się w piekle, a inni po prostu tam trafili. Życie jest trudne i będzie kopać was po tyłkach. Jest pewna taktyka na walce z pożarami na dzikich terenach, że kiedy ogień nadchodzi, a nie ma drogi ucieczki, stosuje się ryzykowny manewr. Wznieca się ogień wokół siebie. Ten ogień zaczyna niszczyć i spalać wszystko dookoła, tworząc wokół ciebie czarną dziurę. Czarna dziura oznacza, że ogień nie może cię już spalić. Niektórzy z was muszą wzniecić ogień w sobie i wydostać się z tego piekła właśnie w ten sposób. Kiedy wiesz, że walczysz z ludzkim instynktem chorej ambicji, ciągle niespełnionych pragnień, a ty jesteś skromną osobą, gdzie to cię stawia? Masz spory kłopot, bo dosłownie zostaniesz zjedzony.
Można opowiadać bajki o tym, że warto być uniżonym, bo z tego płynie siła. Jedynie siła dla tych, którzy są postawieni wyżej od ciebie. A gdy przeniesiemy tę ludzką żądzę na większą skalę, staje się ona jeszcze bardziej niszczycielska. W grupach społecznych, zwłaszcza w elitach rządzących, ambicja nie dotyczy tylko jednostek, ale całych frakcji. A więc ten efekt jest zwielokrotniony. Nicolo doskonale rozumiał, że gdy zyskują kontrolę, dążą do całkowitej dominacji, zagarnięcia wszystkiego, co możliwe. Jesteśmy tylko my i nic więcej. Zgodnie z zasadą lepiej budzić strach niż być kochanym, jeżeli nie można być jednym i drugim. Dlatego będąc świadomym, że takie mechanizmy zachodzą w ludzkiej psychice, należy budować w sobie nieposkromioną pewność siebie. Wiarę w to, co się mówi, niezależnie jak trudno przychodzi nam wypowiedzenie danych słów. Na każdym poziomie. Już nawet nie wspominam ściśle o komunikacji werbalnej, ale żeby swoją postawą udowadniać, jestem porządną firmą, nie boję się ciężkich rzeczy, możesz rzucić na mnie najcięższe wyzwanie, a ja sobie z tym poradzę. Mów co chcesz, ja jak czołg będę szedł do przodu, bo jeżeli tego nie zrobię, będę już wiecznie skazany na bycie popychadłem. Jeżeli spojrzysz sobie na przeciętnego człowieka, to jest wolny, wlecze się, mówi, że zrobi coś na poniedziałek, a robi to na piątek. Ludzie z twórczą inteligencją cały czas atakują. To jest siła, siła, która nienawidzi konwenansów. To też w pewnym sensie odmowa podporządkowania się. Świat wynagradza bezpieczne myślenie, trzymanie się starych schematów, ale osoby z twórczą inteligencją mówią: stop, ja nie pójdę tą drogą. Widzisz, doskonale zdają sobie sprawę, że progres wynika z podważania statusu quo. Nie boją się podejmować ryzyka. Jeżeli ta malutka idea tylko pojawi się w ich głowie, od razu atakują. Gdy większość trzyma się ustalonych zasad, oni je kwestionują i budują nowe. Oczywiście otoczenie reaguje sceptycznie, wyzywa ich, mówi, jacy oni są źli, bo oni uwielbiają konformizm, on się nim brzydzi. Kreatywność jest nieprzewidywalna, ale tylko dzięki takim ludziom świat idzie do przodu. Balans jest dla tych, którzy boją się sięgnąć po więcej. Kiedy młoda osoba gada mi o równowadze, od razu się wyłączam. Nie masz pozycji, by gadać o takich rzeczach. Jesteś w sile wieku, energii. Naprawdę wstydem jest tego nie wykorzystać. Balans to stabilizacja, a stabilizacja to stagnacja. Jeżeli chcesz coś osiągnąć, nie szukaj równowagi. Szukaj swoich najmocniejszych stron i po prostu wal w ich kierunku. Masz wyznaczyć cel i iść tam na pełnym gazie. Być może nie jest to w cudzysłowie zdrowe, ale za to jest skuteczne. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij o obejrzeniu tego i koniecznie dołącz do Labu Liderów.